Cóż za ironia. Jezus mówił nagich przyodziać, a sam dał się do naga rozebrać. Nie zostawiono mu nawet skrawka ubrania. Człowiek wystawił jego nagie ciało, a raczej to, co z niego zostało, na publiczne upokorzenie. Te rany po biczowaniu i drodze krzyżowej. To wszystko sprawiło, że zamiast skóry zobaczyliśmy umęczone ciało. Tak właśnie dokonały się słowa Pisma. Podzielili między siebie szaty, a los rzucili o moją suknię. Choć stoi nagi, to jednak odziany. Odziany w miłość i sprawiedliwość. Ja widzę wykonywany wyrok, a on niesie moje zbawienie. A myśmy się spodziewali.